Warszawskie kawiarnie, warszawscy twórcy. Zaprasza Ewa Domańska.
Ach, bo Warszawo, ja kocham cię.
Witajcie w kolejnym odcinku cyklu Warszawskie kawiarnie, warszawscy twórcy. Dzisiaj jestem u Fani. A co to takiego? Zaraz o tym nam opowie e, pracownik Muzeum Polin, pani Magda Maślak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Fani to wyjątkowa przestrzeń kulinarna tego muzeum. Nazwa pochodzi od kobiety.
Tak. E, tak, e, odkryliśmy kilka lat temu e, historię kobiety, która urodziła się pod koniec dziewiętnastego wieku w, pod Włocławkiem. E, potem wyemigrowała do Wilna i tam otworzyła restaurację wegetariańską. Była jedną z pierwszych osób, em, która promowała kuchnię wegetariańską wśród e, Żydów i nieżydów.
Mhm.
E, Fani prowadziła tam restaurację, w której bywali, jak się e, okazuje, e, bardzo znani artyści, cała bohema wileńska ówczesnych czasów i wiemy to, bo się zachowały wpisy do Księgi Gości, tam są najwięksi, naj-, najwięksi poeci tych czasów, e, malarze, e, aktywiści. E, Fani też wydała książkę kulinarną po polsku i w jidysz, e, z przepisami kulinarnymi i e, to była niesamowita kobieta, ona e, zginęła podczas zagłady w czterdziestym pierwszym roku, słuch o Fani, jej mężu zaginął. Zachowała się tylko książka kulinarna. My znamy jedną kopię w języku jidysz i jedną kopię w języku polskim. E, I em, gdy otwieraliśmy to miejsce w Muzeum Polin, ja postanowiłam, że nazwiemy to miejsce Pracownia u Fani.
Mhm.
E, I e, mamy tutaj mural przedstawiający właśnie Fanię Lewando. E, wiszą tutaj zdjęcia, mm, z przestrzeni restauracji, zdjęcia samej Fani. E, I też w naszych działaniach staramy się kontynuować dzieło Fani Lewando i w związku z tym większość naszych wydarzeń, jak nie praktycznie wszystkie, e, to są e, wydarzenia promujące też kuchnię wegetariańską.
Czy myśli Pani, że promowanie kuchni wegetariańskiej mogło mieć jakiś związek z koszernością?
E, Jak najbardziej. Był taki, em, mm, taki w ogóle taki, taki trend, e, do tej pory on e, funkcjonuje, czyli osoby, które przestrzegają koszerności, a które podróżują do innych krajów, gdzie ta koszerne, koszerne jedzenie nie jest zbyt dostępne, czasami akceptują jedzenie wegetariańskie jako takie najbliższe jedzeniu e, spełniającemu wymogi e, koszerności, ponieważ e, w zasadach koszerności Są określone dozwolone produkty i zabronione produkty, są określone zakazane łączenia i warzywa i owoce są zawsze koszerne, muszą być tylko sprawdzone, czy nie ma żadnych robaków, insektów żadnych. Nabiał jest koszerny, jajka, jajka nie mogą zawierać tej plamki krwi, ale to ta kuchnia wegetariańska jest taka bardzo bliska, a jeszcze bliższa jest kuchnia w ogóle wegańska, bo tam już w ogóle nie ma tych elementów odzwierzęcych. Natomiast w czasach Fani Lewando to było, wegetarianizm był dość kontrowersyjny dla niektórych osób, ponieważ była to nowość i na przykład dla niektórych rabinów nie było to dopuszczalne, że możemy sobie tak ułatwić życie i jeżeli zupełnie zrezygnujemy z mięsa, to nie przestrzegamy większości zasad koszerności, w związku z czym nie zgadzali się na takie ułatwienie sobie życia.
Mhm. E, Chciałabym się chwilkę zatrzymać przy tych zasadach koszerności, bo koszerność to nie tylko niejedzenie mm, wieprzowiny i łączenie produktów, ale to także zasady związane z y, odpowiednim traktowaniem naczyń, sztućców. Y, Czy mogłaby Pani coś więcej na ten temat powiedzieć?
Tak, zasady koszerności są bardzo obszerne i tak naprawdę zaczynają się już od tego, jak zwierzę jest traktowane, jak zwierzę jest hodowane, skończywszy właśnie na naczyniach i, i tym, jak one są też używane. Jedną z takich chyba najbardziej ciekawych reguł jest to, że w rodzinach bardzo przestrzegających zasad koszerności pojawiają się podwójne zastawy, czyli zastawy, na które się podaje mięso i zastawy, na które się podaje nabiał. Są też zastawy, jest, jest też zastawa na Pesach, czyli na święto, które trwa siedem osiem dni, w zależności od kraju. I tę zastawę się wyjmuje właśnie tylko na to święto. Ona nie ma nigdy styczności z chlebem na zakwasie.
E, Kuchnia żydowska bardzo się przenika z e, innymi kuchniami z racji tego, że e, Żydzi zamieszkiwali tereny mm, różnych krajów od e, wielu wieków, stąd mamy e, wpływy, mm, wpływy kultur e, też e, tutaj aszkenezyjskiej czy sefardyjskiej, mm, ale też e, niektóre potrawy mm, mają troszeczkę inny smak w tej interpretacji naszej mm, europejskiej, naszej polskiej. Na przykład chałka podobno jest troszeczkę inaczej wypiekana i jest słodsza. Jak traktują to Żydzi? Czy to jest traktowane jako profanacja tych produktów, czy raczej się cieszą z tego, że one mają swoje miejsce na rynku?
Chałka to jest chyba mój ulubiony przykład, jeżeli chodzi właśnie o taki produkt, który z kuchni żydowskiej wyemigrował do kuchni polskiej po drugiej wojnie światowej. I faktycznie ta chałka żydowska, powiedzmy oryginalna, to jest chleb szabatowy, wypiekany tylko w piątki i jedzony w piątek i w sobotę, tak jak trwa szabat od piątku, od zmroku w piątek do zmroku w sobotę. I ta chałka, żeby spełniała zasady koszerności, powinna być neutralna, czyli parwe, czyli nie zawierać ani mleka, ani mięsa. No, chałka nie zawiera mięsa, a mleko, no to na przykład mleko i masło, którego ona nie powinna zawierać, żeby właśnie móc ją zjeść na przykład z jakąś wędliną. Natomiast ta chałka, która przeszła do kuchni polskiej, wyewoluowała w taką, taki rodzaj tak zwanej brioszki, czyli bardzo często właśnie zawiera masło, jest słodsza, czasami też ma ukochaną w Polsce kruszonkę, czyli też masło z, wymieszane z cukrem i z mąką.
Mhm.
I w związku z tym już nie jest tak neutralna w smaku, jak ta chałka żydowska. I Żydzi, którzy przyjeżdżają do Polski, przede wszystkim są bardzo zdziwieni. To znaczy oni są zdziwieni, że my jemy na przykład we wtorek, w środę jest dostępny u nas w piekarniach chleb dla nich szabatowy.
Mhm.
I też są zdziwieni, no, ponieważ nie oczekują tak powszechnej obecności chleba żydowskiego, szabatowego, który jest w Polsce dostępny tak naprawdę w każdej piekarni.
Mhm. Już na wielu produktach pojawiają się certyfikaty koszerności. W jakich sklepach już możemy ujrzeć produkty z tymi certyfikatami?
W Warszawie na pewno jest takie miejsce, sklep koszerny przy synagodze Nożyków. Tam wszystkie produkty są certyfikowane, jest dużo produktów sprowadzanych z zagranicy, w tym z Izraela. Jeżeli chodzi o inne produkty w Polsce, to aż tak dużo z nich nie ma certyfikatów, natomiast jest strona prowadzona przez gminę żydowską warszawską, to podlega pod rabina Michaela Schudricha, to się nazywa Koszerna Półka i tam jest lista wszystkich produktów, które albo mają certyfikaty, albo są przez rabina sprawdzone pod właśnie względem koszerności ich produkcji i rabin je zatwierdza jako właśnie koszerne.
W Polsce mamy wiele ośrodków, em, w których, e, dopropagowana, rozprzestrzeniana jest kultura żydowska. Mam tu na myśli oczywiście Warszawę, Kraków, Lublin, e, no, Kazimierz. E, Czy możemy mówić o jakichś regionalizmach w kontekście potraw? Tak jak na przykład mamy różne potrawy, nie wiem, na Śląsku, różne potrawy w górach. Czy, ym, mamy różnice w jedzeniu, e, potraw żydowskich w Krakowie i w Warszawie albo innych miastach?
Oczywiście. Kuchnia żydowska jest zawsze kuchnią lokalną, więc zawsze jest specyficzna pod względem regionu, z którego pochodzi. I jednym z takich większych różnic, tutaj jak pani powiedziała, między Warszawą a Krakowem, jest to, że znajdujemy się po dwóch stronach tak zwanej linii gefilte fish. Jest taka teoria, że przez Polskę, przez Europę przechodzi linia gefilte fish. Ona tak mniej więcej właśnie przechodzi przez Warszawę i na północ od tej linii gefilte fish, czyli taka ryba faszerowana albo obecnie bardziej już w formie takich klopsów z, tej, z tego farszu rybnego.
Mhm. Mhm.
Na północ od tej linii, od Warszawy, gefilte fish jest pikantne, jest takie pieprzne, bardziej wytrawne, a na południe, czyli między innymi w Krakowie, jest słodkie.
Mhm.
Tam się bardziej pojawiają te, te smaki słodkie. Jest też różnica na przykład w potrawie, która się nazywa gęsie pipki, o której dużo ludzi słyszało, pewnie gdzieś tam się nam obiło o uszy, ale mało osób ją widziało, ponieważ trudno jest ją znaleźć w restauracjach.
<chuckles>
Więc gęsie pipki w Warszawie i na północy Polski to są faszerowane gęsie szyje.
Mhm.
Natomiast w Krakowie i na południu Polski to są duszone gęsie żołądki. Zupełnie inna potrawa. Punkt styczny to są gęsie podroby. Natomiast bardzo często ludzie się kłócą, co jest prawdziwe, co jest faktycznie, to są, czym są gęsie pipki. I oczywiście obie wersje są poprawne, po prostu są to regionalne wersje o tej samej nazwie.
E, Niedaleko mojego domu znajduje się mm, restauracja izraelska, w której oczywiście można zjeść wiele znakomitych żydowskich potraw, ale to, co przykuło moją uwagę, to mm, to, że mm, zalecane jest, żeby mm, kilka osób, każdy żeby wziął inną potrawę i żeby się wzajemnie wymieniać i jakoś próbować. Czy to jest y, y, regionalna tradycja, czy to ma związek w kultu- z kulturą, czy to jest zakorzenione w jakiejś ideologii?
Myślę, że ma Pani na myśli taką tak zwane mezze, czyli te przystawki, których jest dużo na stole, które właśnie można dzielić ze, ze znajomymi.
Tak.
To jest tradycja bliskowschodnia, która istnieje tak naprawdę w krajach, nie tylko w Izraelu, ale też w Libanie, w Jordanii, gdzie właśnie stół właśnie na początku jedzenia zastawia się mnóstwem małych talerzyków z różnymi dodatkami, z różnymi przystawkami, które się z innymi osobami przy stole dzieli, więc to jest bardzo powszechne w kuchni izraelskiej, ale jest, stanowi część kultury stołu ogólnie Bliskiego Wschodu.
No ale dzielenie się to jest chyba bardzo ważny element kultury i kuchni żydowskiej. Tak jak na przykład mamy te szabatowe kolacje z chałką. Tutaj też chyba chodzi o, o wspólne jedzenie, wspólne dzielenie się.
Tak, my też jak organizujemy szabatowe kolacje u nas w muzeum, organizujemy w ciągu roku, ale też przede wszystkim organizujemy je podczas TISZ Festiwalu Żydowskiego Jedzenia, który się zaczyna za, za dwa tygodnie, szesnastego października, to zawsze te kolacje zaczynamy właśnie od elementu chałki.
Mhm. Mhm.
Wypiekamy te chałki właśnie w sposób żydowski, bez nabiału i zachęcamy naszych gości, żeby na początku kolacji wzięli chałkę, która leży przed nimi, urwali sobie kawałek i podzielili się z tą chałką z innymi uczestnikami kolacji. To jest taki bardzo wspólnotowy element tych szabatowych kolacji.
To może jeszcze powiedzmy parę słów o tym festiwalu, bo to już wielkie wydarzenie, które zostało nagrodzone, czego bardzo gratuluję i pani jako pomysłodawczyni projektu i, i w ogóle instytucji Polin, bo to naprawdę wydarzenie na szeroką skalę. Czego możemy się spodziewać na festiwalu Kuchni Żydowskiej?
Bardzo dziękuję. Ta nagroda Europa Nostra była dla nas bardzo ważna. To było takie, to było takie docenienie naszych działań, też potwierdzenie, że idziemy w dobrym kierunku. TISZ co roku, oprócz tego, że to jest jedyny festiwal poświęcony wyłącznie kuchni żydowskiej, natomiast kuchni żydowskiej w jej szerokim znaczeniu, co roku ma też swoje hasło przewodnie. I hasłem przewodnim TISZ-u w tym roku będzie rzemiosło.
Mhm.
To jest też nasze nawiązanie do obecnej wystawy czasowej w muzeum u nas, czyli o sztetlu w Opatowie, widzianym oczami Mejera Kirszenblata, ponieważ jak myślałam sobie o tym, co straciliśmy w Polsce razem ze, ze sztetlami, to straciliśmy właśnie to rzemieślnictwo. Kiedyś te miejscowości były pełne, tam były młyny, były, były piekarnie, były kaszarnie, były łuszczarnie, była produkcja rzemieślnicza, prawie że rzemieślnicza, na miejscu bardzo bogata, obecnie tego praktycznie nie ma. I podczas Tiszu chcieliśmy przypomnieć trochę o tej, o tym rzemieślnictwie w jedzeniu, w kulinariach i też pokazać, jak to rzemieślnictwo się odradza, więc podczas tych pięciu dni od środy do niedzieli będziemy zapraszali na różne wydarzenia, które będą właśnie dotyczyły rzemieślniczej kuchni, rzemieślniczych kulinariów, nie tylko jedzenia, też produktów, które są z jedzeniem związane, jak na przykład makatki czy koszyki na pieczywo.
O, proszę. Ym, Podobno mamy bardzo wiele wspólnych produktów e, z kuchnią żydowską, o czym się nie mówi. Jakie to są potrawy?
My staramy się mówić jak najwięcej.
To znaczy tutaj tak, ale, ale u nas, po tej naszej stronie się m- mało mówi, tylko...
Mamy tak naprawdę najwięcej um, punktów stycznych znajdujemy w takiej kuchni domowej, codziennej i my już kilka lat temu rozpoczęliśmy taką akcję, że podczas Tiszu zapraszamy do włączenia się w festiwal bary mleczne w Warszawie, ponieważ menu baru mlecznego to właśnie ta kuchnia domowa, taka prosta, zawsze też lokalna, bo to są właśnie dania, które są z produktów lokalnych, tak naprawdę w dużej mierze to jest kuchnia Żydów aszkenazyjskich.
O,
To są te same potrawy, które na przykład w Nowym Jorku są postrzegane jako kultowe produkty dania kuchni żydowskiej, czyli na przykład placki ziemniaczane, naleśniki z serem, gołąbki, krupnik, barszcz czerwony. To są dania, które dla amerykańskich Żydów są takim stemplem, takim, takim znakiem jakości kuchni żydowskiej, a oczywiście w Polsce są postrzegane jako dania kuchni polskiej, tradycyjnej, domowej, więc bary mleczne na czas Tiszu zmieniają nazwę tych dań na język jidysz.
o,
I to wystarczy, żeby te dania się jakby objawiły tak w tej swojej wersji żydowskiej.
kojarzyły. Mhm.
Oczywiście z tym takim małą, z małą gwiazdką, z małym przypisem, że jeżeli w gołąbkach jest wieprzowina, no to wtedy to już nie jest taka wersja żydowska, bardziej jeżeli będzie drób, to będzie bardziej bliższa kuchni żydowskiej.
Mhm. Tutaj mamy cykl kawiarniany. Jakie słodkie przysmaki możemy spróbować w różnych y, żydowskich restauracjach?
Jeżeli chodzi o żydowskie słodycze, one, to jest oczywiście już pomijając chałkę, która właśnie w kuchni żydowskiej nie jest takim słodyczem do końca, ale są na przykład takie bardzo pyszne rogaliki, nazywają się rugelachy.
No tak.
To są takie małe rogaliki z reguły z nadzieniem czekoladowym albo makowym, ale mogą być te nadzienia bardzo różne. Większość słodyczy żydowskich jest związana z świętami. Czyli one są z reguły dostępne sezonowo i na przykład na święto Purim, które przypada na wiosnę, wypieka się takie małe ciasteczka kruche z nadzieniem, trójkątne, które się nazywają hamantasze.
Mhm. Mhm.
My drugiego października tego roku zaczyna się żydowski Nowy Rok i na żydowski Nowy Rok się wypieka ciasto miodowe, tak zwane lekach, które właśnie ma ten, ten, sło-, ten słodycz nam przynieść na Nowy Rok.
Mhm.
A na przykład na Hanuka, która przypada w grudniu, smaży się pączki. I jak kiedyś byłam w Izraelu właśnie podczas Hanuki, mój znajomy Izraelczyk powiedział mi, że mam wielkie szczęście, że jestem właśnie w tym tygodniu w Izraelu, ponieważ jest to jedyny tydzień, kiedy w Izraelu moż-, można spróbować wyjątkowych hanukowych pączków, czyli takich pączków nie z dziurką, tylko pełnych pączków z nadzieniem.
Mhm. Właśnie, czy wiadomo, kto przyprowadził do Polski pączki? Czy to em, nasza kultura, czy kultura y, żydowska?
Pączki prawdopodobnie przywędrowały do nas z Wiednia, z Austrii i zostały zaanektowane i przez kuchnię żydowską, i nieżydowską.
Mhm. Mhm.
Czasami trudno jest powiedzieć, kto był pierwszy, kto usmażył pączka, czy usmażył placek ziemniaczany.
<chuckles> Mhm. No to w takim razie skąd się wzięły pączki w Izraelu?
<laughs> No właśnie, to była ciekawa historia, ponieważ te pączki, które w Polsce są powszechne i tradycyjne, dostępne na co dzień, w Izraelu stały się tymi pączkami wyjątkowymi, świątecznymi, dostępnymi tylko i wyłącznie podczas święta Hanuka, no bo w Polsce te pączki pełne z nadzieniem są takimi dla nas pączkami podstawowymi.
<laughs>
Te z dziurką są już takimi amerykańskimi donatami, które do nas przy-, przywędrowały jakiś czas temu.
Rozkwit żydowskich kawiarni przypada głównie na okres dwudziestolecia międzywojennego. E, czy wiadomo, jakie słodycze królowały wówczas w kawiarniach?
W kawiarniach raczej królowały słodycze niezwiązane ze świętami, raczej ogólnodostępne, raczej proste.
Mhm.
Mamy bardzo mało niestety informacji na temat tego, jakie były menu tych przedwojennych kawiarni, ale między innymi jedną, to miejsce prowadzone przez Fanię Lewanda na, na początku wspomnianą, to były też czasy międzywojnia, to były lata trzydzieste i u Fani też można było znaleźć słodycze, a jakie, to widać między innymi w jej książce kulinarnej.
Mhm. Mhm. To zachęcamy do czytania książki kulinarnej, e, i zgłębiania wiedzy na temat kuchni żydowskiej, ale też do smakowania żydowskich potraw. Przybywajcie licznie na TISZ Festiwal. Na pewno będzie się działo wiele i będzie bardzo smacznie.
E, I bardzo, bardzo dziękuję pani za rozmowę i za poświęcony czas.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję pięknie.